Strzygi są znane w słowiańskich podaniach, ale strzyga zimowa to ich wyjątkowo rzadki przerażający wariant. Według legend rodzi się z duszy kobiety, która zginęła samotnie na mrozie, często podczas burzy śnieżnej w lesie lub na rozdrożu. Pochodzi z lasów na wschodzie Polski, Białorusi i Ukrainy. Najczęściej pojawia się w pobliżu zamarzniętych stawów i drzew, które skrzypią, jakby miały zaraz pęknąć. Pojawia się w trakcie pełni zimowego księżyca, między grudniem a lutym. Najgroźniejsza jest tuż po zmierzchu, gdy śnieg zaczyna błyszczeć jak drobny kryształ i zapada nienaturalna cisza. Cechy charakterystyczne. Chuda, zdeformowana sylwetka, poruszająca się na czterech kończynach, czasami na dwóch. Skóra bladoniebieska, prześwitująca, pokryta zamarzniętymi pęknięciami. Usta pełne ostrych, długich zębów, przypominających sopelki lodu. Długie białe włosy, które unoszą się na wietrze jak drobna zamieć. Słynie z hipnotycznego szeptu. Dźwięk przypomina trzask łamanego lodu wymieszany z kobiecym płaczem. Wzrost 1,70 m, choć często wydaje się wyższa przez sposób poruszania się. Waga 38 kg.